Dzień dobry, nazywam się Agata Wiatrowska i to jest mój podcast Z Wiatrem w grzywie, w którym opowiadam o rozwoju i o tym, co on może wnieść w Twojej codzienności. Dzisiaj zapraszam Was na taki temat trochę takiej właśnie stopklatki, gdzie jestem, co się u mnie dzieje. I nazwałam ten podcast Ratuj się. I jest taki dopisek, że chodzi o przechodzenie, bycie przez taki stan permanentnego kryzysu, w którym oczywiście jesteśmy w tym momencie, jeśli chodzi o pandemię. Rok temu ja zaprosiłam Was do takich 40 spotkań z 40 archetypami. Można w ogóle sobie do tego wrócić. I to było 40 dni na 40 dni kwarantanny, sam początek pandemii. Pandemia się nie skończyła, tylko trwa sobie w najlepsze. Są przeróżne w związku z tym konsekwencje dla poszczególnych osób. Jedni sobie radzą z tym lepiej, drudzy gorzej, ale jedno, co można stwierdzić już teraz, że nie jesteśmy w takim krótkoterminowym biegu, tylko raczej w maratonie. I jakby wiele osób potrzebuje, jak taki spragniony na pustyni kropli wody, regeneracji, jakiejś chwili spokoju, odetchnięcia. Można powiedzieć, że chce się na tej pustyni wypatrzeć w końcu tą oazę i źródło, ale jakby gdzieś raczej widać Fata Morganę, a nie oazę. I dzisiejszy podcast będzie o tym, jak tą oazę sobie stworzyć, bo ją można sobie stworzyć. Ale zanim jeszcze przejdziemy do tej oazy, to chwilkę o tym, gdzie jesteśmy, bo życie zawsze się wydarza w kontekście tego, co nas otacza i czego doświadczamy i w czym jesteśmy. Można powiedzieć, że otacza nas chaos, niepewność. Jest wiele pytań, jak dbać o dobrostan, kiedy jesteśmy otoczeni taką kryzysową, jakby takim kryzysowym otoczeniem. I takim sposobem, który ja znam i który ja stosuję, jest regeneracją w trakcie pewnego maratonu, którym tutaj jest, można powiedzieć, te otoczenie, którym jesteśmy otoczeni, pandemiczne. Sorry za przerywnik, ale muszę wziąć 3 właśnie grube i długie oddechy, ponieważ nagrywam, a nagle się zrobiło bardzo głośno na górze u mojego syna i nie wiem, czy mają WF, czy on po prostu w coś gra, ale nie jestem w stanie mówić, jest tak głośno.
Tak a propos rzeczywistości, w której jesteśmy, w której ja też jestem. Regeneracja w trakcie, czyli jak widzicie dosłownie w trakcie, jest umiejętnością tworzenia sobie oazy, szukania tej oazy, tworzenia tej oazy, docierania do źródła, w której można się zregenerować w trakcie wędrówki przez pustynię. I tu przypomina mi się mój tata, który już nie żyje, ale który miał bardzo, można powiedzieć, burzliwe i pełne przygód życie. I jedną z takich umiejętności, które on posiadał, było umiejętność prowadzenia samochodu bardzo długo i w nocy, właściwie bez snu. I ja czasami się go pytałam, jak on to robi, że jest w stanie tak długo prowadzić bez jakiegoś kryzysu. I on zawsze odpowiadał żartobliwie, jak to on, no jak to, jedno oko prowadzi, mówił, a drugie śpi. <laughs> I jak bardzo by to nie było jakby zabawne czy nieprawdziwe, mam poczucie, że to jest świetną metaforą tego, co teraz każdy, kto czuje, że potrzebuje regeneracji, powinien zrobić. Znaleźć sposób, żeby jedno oko prowadziło, a drugie w tym czasie odpoczywało. I dzisiaj właśnie o tym chcę Wam opowiedzieć, o tym, co ja robię, żeby to było możliwe. Jak w tej permanentnej wędrówce znaleźć sposób na to, żeby się napoić, nakarmić i odpocząć u źródła. I chcę o tym opowiedzieć, bo bardzo może być różnie i każdy tak naprawdę sam dla siebie musi znaleźć tą oazę, ale mogą być bardzo różne scenariusze w zależności od tego, w jakiej fazie rozwojowej jesteś. Czy jesteś właśnie w budzeniu, czy jesteś w lejce w ręce, czy jesteś w mistrzostwie. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to możesz zajrzeć na stronę HorseSense, tam jest taki bezpłatny quiz, który można zrobić, dowiedzieć się, w której jest się fazie. Te fazy się mogą też zmieniać, więc jeśli byłaś w jakiejś fazie, teraz możesz być już w innej, więc można go zrobić ponownie. I otrzymujesz ode mnie taki mini przewodnik, w którym ja opisuję i opowiadam, co warto w danej fazie dla siebie robić, a czego robić się nie powinno. I też w zależności od tego, w której jest się fazie, zupełnie inaczej się buduje tą dla siebie oazę. Jednak jest pewien wspólny fundament dla każdego z tych stanów, tylko on się po prostu inaczej przejawia. Fundamentem jest kontakt ze sobą.
Nie ma możliwości, żeby zbudować sobie oazę i źródło w sytuacji permanentnego, zewnętrznego napięcia i chaosu bez kontaktu ze sobą, ponieważ ten kontakt ze sobą na wszystkich poziomach, czyli nie tylko z tym, co myślę, ale też z tym, co czuję, z tym, co się dzieje w moim ciele, z tym, co się dzieje w moim duchu, jest drogowskazem do tego, w jaki sposób zbudować oazę, która mi służy. I ja nie będę ukrywać, że najtrudniej jest osobom, które są w budzeniu i nie są w tym budzeniu, do którego wpadły z mistrzostwa, bo i tak się zdarza pod wpływem różnych wydarzeń życiowych. I ja też wpadam czasami w budzenie z mistrzostwa na przykład, czy w lejce w ręce, ale najtrudniej jest osobom, które w tym budzeniu są jakby po prostu jeszcze jakby nie rozpoczęły jakoś wyrywania siebie z takiego automatycznego sposobu bycia lub myślenia, lub w tym są na samym początku drogi. Dlaczego jest im najtrudniej? Bo brakuje tego onarzędziowania do poruszania się po swoim świecie wewnętrznym, a to właśnie poruszając się po świecie wewnętrznym, co nazywam właśnie kontaktem ze sobą, ja mam możliwości znalezienia tej wewnętrznej oazy. I dla tych osób mam jakby dwie główne wskazówki. Pierwsza wskazówka to, żeby znaleźć jakąś chwilę na łapanie kontaktu ze sobą. To może być prowadzenie dziennika, można wziąć zwykłą kartkę, tak, żeby to nie było zbyt skomplikowane, żeby nie odkładać przez 3 na przykład tygodnie prowadzenia dziennika, bo się nie pojechało do sklepu, żeby kupić dziennik, więc muszę poczekać, aż zacznę <laughs> prowadzić dziennik. Usiąść z kartką i papierem i po prostu zacząć pisać, co u mnie, jak się czuję, co w moich emocjach, co w moich myślach. Nie cenzurować się, tylko po prostu pisać. Nie będę jakby podawała kolejnych kroków, bo to w momencie, kiedy jest się w budzeniu, i tak jest bardzo dużo, a często się okazuje, że już później wewnętrzny głos, wewnętrzna intuicja też przyjmuje prowadzenie i już bardziej wiadomo, co należy zrobić. I druga wskazówka to znaleźć kogoś, kto w danym momencie ma większą perspektywę. To może być jakby pojechanie na grupę, właśnie na warsztaty rozwojowe, gdzie można trochę złapać inny grunt, inny sposób myślenia, który jest potrzebny w danym momencie. To może być jakieś wsparcie właśnie terapeuty, jakiegoś profesjonalisty, z którym można zacząć budować tą swoją własną drabinkę wychodzenia z tego stanu, w którym się jest, w którym to kontakt ze sobą jest ograniczony A też narzędzi brakuje, żeby się w ogóle poruszać po swoim wnętrzu. Trochę łatwiej, a jeszcze powiem teraz właśnie w kontekście tego budzenia, bo budzenie charakteryzuje się też tym, że się nie zrobiło jeszcze za dużych, te pierwsze takie budzenie, nie? Za dużych zmian w swojej codzienności, czyli ta codzienność nie służy, czyli na przykład jest się otoczonym relacjami, które nie służą, jest się w, nie wiem, pracy, która męczy, je się w sposób, który powoduje, że się człowiek źle czuje, czy w ogóle cały styl życia jeszcze nie jest dopasowany do danej osoby, więc tu jest ta różnica właśnie z osobą, która jest w lejce w ręce, że to jest już w zmianie. Tak? Czyli że ktoś zaczyna zmieniać poszczególne elementy swojego życia i mamy nadal, tak? Mamy tą sytuację teraz pandemiczną i to, co słyszę też od wielu osób, które są w tej fazie, że jest frustracja wynikająca z tego, że niektóre zmiany się po prostu trudniej robi, tak? Jeśli ktoś chciał zmienić pracę z etatu na własną działalność, no to się może bardziej obawiać niż mniej w tym czasie to zrobić. Albo ktoś, kto chciał przeprowadzić się do innego kraju, albo ktoś chciał się odważyć na jakąś podróż w miejsce, o którym jakby marzył. No i nagle to wszystko staje pod jakby znakiem zapytania albo jest utrudnione. Więc te osoby, które tutaj kombinują na tej fazie lejce w ręce, to mają dodatkowo tą frustrację wynikającą z tego, że te zmiany, które wdrażają, są w danym momencie utrudnione. Jak ja to robię, jak wpadam w budzenie? Podstawą w budzeniu dla mnie jest taka trójka, czyli sen, odżywianie i ruch, czyli zadbanie o takie bardzo podstawowe rzeczy, które wpływają też na najnormalniej w świecie moją siłę fizyczną i psychiczną i zadbanie o układ nerwowy, tak? Czyli tutaj jest cały ten, można powiedzieć, taka bardzo biologiczna część nas. Im większy jest kryzys, im większa jest trudność, tym lepiej, żeby to dobrze funkcjonowało. Więc to jest pierwsza rzecz, o którą staram się dbać. Drugim takim obszarem, o którym dbam, to jest wsparcie duchowe. I tu oczywiście to zależy od tego, jaką kto ma na co dzień relację z duchowym i co dla kogoś oznacza. Jest trochę moich podcastów na ten temat, jak można o to zadbać. W moim przypadku to jest kontakt z całą nieświadomością, z tą, co przychodzi z nieświadomości, co przychodzi ze snów, co przychodzi z takiego mojego poczucia bycia prowadzoną przez większą, mądrzejszą część rzeczywistości, jakkolwiek by to nazywać, ja czasami to nazywam, czasami tego nie nazywam, to jest bardziej odczuwalne niż nazywalne i im mam trudniejszy czas, tym mam takie poczucie, że ta część się bardziej jest aktywna, prowadzi, że czuję się zaopiekowana, że czuję się w jakiś sposób zatroszczona i oczywiście nie zawsze tak było. Ja nad tym pracowałam, żeby nawiązać kontakt taki żywy i autentyczny, a nie jakiś sztuczny, który by towarzyszył mi w tych momentach, kiedy ja tego potrzebuję, bo tak przede wszystkim też rozumiem jakby sens całej pracy duchowej. Ona ma nas wspierać w codzienności, czyli musimy zobaczyć jakieś realne, namacalne tego efekty, a już na pewno wspierać w kryzysie. W momentach, kiedy ta świadoma część, kiedy ego stoi przed wyzwaniami, których nie umie rozwiązać, to oparcie się o coś, co jest większe, co jest mądrzejsze, jest po prostu naturalnym rozwiązaniem, z którego ludzie korzystali od zawsze. Oczywiście też w budzeniu jest rozwiązywanie na bieżąco wyzwań, które stoją bieżących, bo często poprawę tej sytuacji polega na tym, że trzeba rozwiązać jakiś problem, trzeba zmienić jakoś tą sytuację i oprócz tego jest potrzebne też procesowanie emocji. Nie? Te emocje przychodzą jak fale tsunami, w sytuacjach kryzysowych może być dużo smutku, może być żałoba, może być frustracja, właśnie niezgoda, złość i dobrze jest tym emocjom pozwolić narosnąć, pozwolić im się wypowiedzieć, niekoniecznie działać pod ich wpływem. To jest różnica. Procesowanie emocji nie polega na tym, że bez ogarniania jakby takiego kontaktu z rzeczywistością po prostu eskaluje emocje na lewo i prawo. Procesowanie polega na tym, że pozwala im się wyrazić i w momencie, kiedy one są wyprocesowane, mam kontakt ze swoją częścią tak samo umysłową, emocjonalną, jak i cielesną, wtedy dopiero podejmuję pewne decyzje. To jest ważny taki element. Widzę, że on trochę oczywiście już wynika z umiejętności z innych faz, czyli też z lejce w ręce i z mistrzostwa. Na takim początkowym uczeniu się w ogóle siebie, to często właśnie się myli to procesowanie emocji z działaniem pod wpływem emocji. I robi się sobie trochę, że tak powiem, więcej problemów niż mniej, <laughs> bo tak to działa. Ale to jest ważne. No dobra, to teraz przechodzimy dalej, czyli to, czego szukam w fazie budzenia, to wewnętrznego spokoju, który osiągam przez to, co jakby wymieniłam, który daje chociaż przez chwilę, to mogą być minuty, to mogą być godziny, takie poczucie, że jestem w miejscu wewnętrznym, ale jednak, w którym się karmię, w którym się napoję, w którym czuję, że jestem zaopiekowana. Jeśli chodzi o lejce w ręce, to może być tak właśnie, że zmieniamy coś w danym momencie w naszym życiu i okazuje się, że no przez na przykład właśnie kryzys, pandemię to jest niemożliwe, ale też może być tak, że ten kryzys spowodował, że jesteśmy dodatkowo w jakiejś trudnej sytuacji, czyli mamy chorobę bliskiej osoby, sami chorujemy, przeżywamy śmierć kogoś bliskiego i nagle trzeba coś dodatkowo zrobić, ale może być też tak, że nie wiem, no właśnie tracimy pracę, albo pracę trzeba zmienić, albo trzeba coś zmienić w biznesie, który się prowadzi. I w fazie w lejce w ręce to są te umiejętności, które są też potrzebne i które się jakby ćwiczy. I to, co ja jakby robię i to, co mi pomaga, to jest plan, tak? Czyli ułożenie planu. Mówimy o tym, że coś trzeba zmienić, czym trzeba się zająć i małe kroki robione codziennie do tego, żeby tą sytuację, małe lub duże, no oczywiście zależy, ale działanie, które tą sytuację zmienia. I tu nie będę długo tego dodawała, ale oczywiście to, co jest ważne, to dbanie o swój wewnętrzny stan, czyli to wszystko, co było w budzeniu, plus tak, te rzeczy, które doszły jeszcze dodatkowo. Już można powiedzieć, że te sposoby dbania o swoje wewnętrzne światy rozbudowują się, im bardziej idziemy w te takie onarzędziowanie rozwojowe. Ja na przykład bardzo często tańczę. Czasami do tego tańca zaprasza mnie muzyka, czasami po prostu wewnętrzna potrzeba, której czuję, że muszę wstać i tańczyć. I to potrafi mi się przydarzać, że tak powiem, w bardzo dziwnych momentach, w tym sensie, że to nie jest tak, że ja się muszę dobrze czuć i że właśnie musi się coś fajnego wydarzyć, żebym ja chciała tańczyć. Czasami tańczę po prostu, żeby wytańczyć pewne rzeczy, zmienić swój stan, wejść w jakąś energię, dać trochę też głos większy ciału. Czasami tańczę, żeby wyeksplorować różne stany wewnętrzne. To jest już bardziej zaawansowany sposób pracy rozwojowej. Dla kogoś, kto się dopiero na przykład zaczyna rozwojowo myśleć o sobie, no to wytańczenie swojego stanu może brzmieć trochę dziwnie, więc jakby zaznaczam, że to nie jest tak, że z tego, co ja mówię, to trzeba wszystko wziąć i wprowadzić. Ja będę starała się tutaj mówić to, co ja robię, ale też z taką jasnością, że każdy musi znaleźć swój własny sposób, aczkolwiek do tańca będę Was zapraszała na koniec wszystkich dzisiejszego podcastu. No dobra, lecimy dalej, czyli mamy lejce w ręce, czyli planujemy małymi krokami, zmieniamy co jest do zmienienia i dbamy o swój świat wewnętrzny. I na koniec faza mistrzostwa. O niej najkrócej, bo z jednej strony w niej najwięcej już wiemy, co trzeba robić. Pułapką oczywiście też, o której piszę w mini przewodniku, jest to, że się wpada czasami w to, że skoro tyle już włożyłam w rozwój, tyle już się nawarsztatowałam i byłam na tylu doświadczeniach rozwojowych i tyle wiem, to znaczy, że to już rzeczywistość sama powinna mi się kłaść pod stopami, a to tak nie jest, tak? Mistrzostwo oznacza tylko, że ja mam bardzo duże onarzędziowanie do tego, co robić z rzeczywistością, ale nie oznacza, że ona będzie mnie oszczędzać. <laughs> Bardzo bym chciała, żeby tak było, ale tak nie jest. Więc rzeczywistość nie oszczędza, natomiast jest to o tyle taka, można powiedzieć, uprzywilejowana pozycja, że ma się codzienność w miarę ogarniętą, czyli 80% tego, w jaki sposób żyjesz, jest dla ciebie już okej, tak chcesz, to wybrałaś i to się z tobą zgadza. I masz dużo narzędzi rozwojowych, z których możesz korzystać, jeśli czujesz, że coś dzieje się nie tak. Czyli najłatwiej z mistrzostwa znaleźć drogę do tej oazy i źródła. I co robimy w mistrzostwie? W takiej pandemicznej, czy w ogóle w kryzysowej sytuacji, zwłaszcza takiej, na którą nie mamy wpływu, która jest po prostu jakimś zewnętrznym otoczeniem, w którym funkcjonujemy, jest takie podstawowe pytanie, które dobrze sobie zadać. Jak ja chcę żyć w związku z tą sytuacją? Jak chcę, żeby było zbudowane moje życie? Co chcę zmienić? Co chcę przewartościować? W jaki sposób chcę wprowadzać w życie miłość w stosunku do siebie i w stosunku do świata. Jak myślę sobie, dlaczego mówię teraz nagle o miłości, bo mam wrażenie, że właśnie mistrzostwo jest tą fazą, kiedy zaczyna mieć się dostęp do takiej wewnętrznej wolności, a z miejsca tej wewnętrznej wolności ma się też dostęp do tego źródła wewnętrznej miłości, którą można kierować w stosunku do siebie, którą się kieruje w stosunku do siebie, ale też którą można kierować w stosunku do innych. I w sytuacji kryzysowej pytanie jest, jak ja chcę ją kierować, gdzie ją chcę skierować, jak ją chcę dać sobie, jak ją chcę dać światu, jak chcę ją dać innym. I oczywiście jeśli jest tak, że masz poczucie, no dobra, jestem w mistrzostwie, ale właściwie to ja potrzebuję zadbania o siebie, to po pierwsze może być tak, że przeskoczyłaś do budzenia, tak po prostu, nie? Mogło być jakieś wydarzenie, które spowodowało, że cała energia musi być skoncentrowana na danej sytuacji życiowej, to już się nie jest w mistrzostwie, <laughs> to już jest się w budzeniu, tak? Czyli jakby ta ilość zasobów, która jest potrzebna na ogarnienie rzeczywistości, jest tak duża potrzebna dla siebie, że nie ma jej się już do na przykład rozdawania czy dawania światu i to jest okej, tak jak ja też o tym fazach myślę. Bardzo ważne, żeby sobie myśleć o nich jako lepsza i gorsza, tak? One mają pewne przywileje, ale w kontekście i w relacji z życiem każda może się przytrafić w każdym momencie, nie? I się przytrafia po prostu. Nie? Więc tutaj jest trochę te pytanie i oczywiście w mistrzostwie tak samo jest, tak jak w każdej z tych faz, ale w mistrzostwie jeszcze bardziej można dać temu upust i ma się większe też narzędzia do tego, żeby właśnie połączyć się jeszcze pełniej z większym prowadzeniem, gdzie to, co my możemy na poziomie takim świadomym czy poznawczym przewidzieć, zrozumieć, jest dużo mniejsze niż to, co możemy zobaczyć, co możemy poczuć i jak możemy być pokierowani w połączeniu po prostu z większą częścią wszechświata, rzeczywistości. I dla mnie to jest właściwie kluczowy taki obszar, już właściwie w każdej z tych faz, ale w mistrzostwie połączenie z większą całością, szukanie właśnie odpowiedzi w snach, szukanie odpowiedzi w prowadzeniu takim łączności ciała z wszechświatem jest też bardzo cennym takim obszarem wskazówek i tego, co robić. I słuchajcie, trochę już tak podsumowując, przez kryzys, niepewność, chaos przechodzimy odpoczywając w trakcie. Jedno oko kieruje, drugie śpi. Czyli szukamy tej swojej oazy, tego źródła, które pozwala odpocząć w trakcie. Nie można robić tego, a myślę, że biorąc pod uwagę to, co wiemy, to już na pewno nie można tego robić, że odkładam życie na później, że zastanowię się, nie wiem, jak pandemia minie, jak coś tam minie, po czym przeczytam jedną wiadomość, że nie wiadomo kiedy minie i cała ta moja wewnętrzne oczekiwanie już leży w gruzach. Ważniejsze jest, żeby nastawić się na to, że okej, jest pewnego rodzaju maraton, jest pewnego rodzaju kryzys, nie mam wpływu na to, żeby on się skończył wcześniej, bo nie mam. Mogę nauczyć się funkcjonować, żyć w tych warunkach, które są. Działać, być, odpoczywać, regenerować się, dbać o siebie. Na przykład wszystkie tematy rozwojowe, jak na nie się spojrzy jako rozwój, jako, nie wiem, nieustające polepszanie się, realizowanie jakichś celów, to rzeczywiście on się może wydawać, ojejku, to nie czas na rozwój tutaj, kiedy Tu trzeba przetrwać. Ja do rozwoju podchodzę jako o narzędziowania codzienności, czyli właśnie rozwój siebie, stawanie się sobą, czucie siebie, bycie w kontakcie ze sobą jest po to, żeby pełniej i lepiej, w lepszym dobrostanie radzić sobie z każdą codziennością. I teraz właśnie też jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy możemy z tematów psychologicznych, rozwojowych niezwykle korzystać. To oczywiście też może być takie wyzwanie w ogóle dla ego, które lubi, nie wiem, planować, tak? Tworzyć jakąś wizję, gdzieś umoszczać swoją nadzieję w jakichś przyszłych zdarzeniach, które teraz, powiedzmy, są pod znakiem zapytania. Więc to, co pomoże Ci uratować codzienność, to właśnie szukanie nadawania sensu danej chwili, jakby z tym, co jest możliwe, a nadal bardzo wiele rzeczy jest możliwych. I jeśli miałabym dać jakieś krótkie rozwiązanie, co możesz zrobić już teraz, to włącz swoją muzykę. A jak nie wiesz, jaką muzykę włączyć, to ja w notatce do podcastu wkleję link do muzyki, jednej z wielu, do których lubię tańczyć, i wytańcz to, co się dzieje z tobą. Jeśli to nawet budzi jakiś początkowy opór, ale jak to wytańczyć, ale jak to... Włącz muzykę, zrób w domu taką atmosferę, którą lubisz. Może zapal świeczkę, przyciemnij światła. Na początek możesz nawet stanąć, usiąść. Pozwól, niech ta muzyka ciebie poprowadzi. Gwarantuję ci, jeśli to zrobisz, będziesz zupełnie w innym miejscu. Czy to jest możliwe teraz? Jak najbardziej. Czy może to zrobić każdy? Jak najbardziej. Czy trzeba czekać z tym na koniec pandemii? Nie trzeba. <laughs> Wytańcz to, co się dzieje tobie. I to tyle właściwie na dzisiaj. Krótkie informacje na koniec. Jeśli chodzi o najbliższe warsztaty, jeśli chodzi o Drogę Kobiety, to dopisaliście. Naprawdę na Boże Ciało i na majówkę nie ma już miejsc. Są ostatnie 4 miejsca na maj, więc zapraszam, ale zaczęły się zapisy na wakacje. Na Horsensownię. Poszły już pierwsze maile do osób z list zainteresowanych, a teraz właściwie już one idą do wszystkich, więc można się zapisywać. To są warsztaty, które są prowadzone w oparciu o proces grupowy, zresztą oba, i Droga Kobiety, i Horsensownia, czyli przyjeżdżasz z tym, co jesteś, ze swoją oazą, jej poszukiwaniem lub jej brakiem, z tym, co w Twoim życiu aktualnie jest ważne, z chęcią do pójścia w jakimś kierunku lub też nie wiedząc, w jakim kierunku chcesz pójść. I pracujemy z tym właśnie w oparciu o krąg osób, o proces grupowy, o doświadczenia z końmi i całą oprawę psychologiczną, która, umówmy się, jest właśnie po to, żeby pomagać szukać swojego wewnętrznego dobrostanu, który nigdy nie był tak bardzo potrzebny w ostatnich latach, jak jest potrzebny ludziom teraz. Więc zapraszam, zapraszam serdecznie. Spotkajmy się i popracujmy razem. Dzięki bardzo za dziś. Do usłyszenia.